Cweluchy. Jeszcze jeden jedzie chyba. No to już dwóch przejechało, co w ogóle nie nagrywałem. Nawet się nie patrzę. Muszę sobie teraz wychylić, czy jest wolne. Wyjeżdża, wyprzedza się tam któryś, kurwa, widzę. A, bo ten skręca. Ten go tam na skrzyżowaniu wyprzedza, no tak. No kurwa. Widać, że to jest klan cweluchów, bo skręca bez kierunkowskazu, także cweluchy w akcji! Kamery, GPS-y i cweluchy. Patologię odjebali, kurwa, jak trza. Tajny cweluchy. Wszyscy wiedzą, oprócz ciebie. Stopem, kurwa, miga, nie wiem, co gnoja w łeb pierdolło. Znowuż migał stopem. Oni tam jadą we dwóch, no i... O kurwa. Patologie, kurwa, odpierdalają i to zdrowo. Cweluchy w akcji. O, to może boss cwel, kurwa, jakiś. Powie, kurwa, do jakiego pijaczka się tutaj, kurwa, wezmę i ten. Się zrównam. 16 zeta już ma całe na godzinę, więc, kurwa, warto się już zrównać. O, tam drugi skręca. O, o. No to są, kurwa, cweluchy, kurwa. No ja przejadę i pizda, zawracają i... Nie wiem, czy tam będzie, kurwa, widać, czy nie będzie widać. Chuja. To są właśnie kamery. Siła kamer. Dałem drogę. Cweluch stoi. Tam daleko widać. Cweluch. Także, kurwa, cweluchy w akcji. Tu zaraz będę skręcał. Więc od nowa cweluchy w akcji. No i tam daleko jeszcze dwa cweluchy. No jedź, kurwo jebana, przepuszczę, kurwo, cię, śmieciu pierdolony, bo kurwa. Jeszcze ci mele jebnę. Jeszcze z tyłu teraz, kurwa, zapierdala jeden. Śledzą mnie. Bus cwele.
W akcji. I były pijaczek. I jego 16 zeta na godzinę. Boss cwel mówi tak. Kurwa, co to nie on, ja pierdolę, nie? A to jest rzeczywistość. Także to tylko świadczy, jak pieniądze mu, kurwa, gnojowi łeb spierdoliły, kurwa.
Był bardzo dobry konkurs. Drugie miejsce.
Dlatego, przygupy, uczyć się.
Dla mnie szczególnie ważne osiągnięcie i mogę być zarówno dumny z chłopaków,
Wytłumaczę wam jeszcze, przygupy, dlaczego boss cwele to są. No bo oni tak samo wcześniej byli przygupami i tak samo się sprzedali jak wy, bo palcem do dupy nie mogli trafić. No i teraz po prostu o wszystkim zapomnieli, nie? No i byli typowani właśnie na cweli, nie? I dlatego zostali boss cwelami.